Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z F C dwadzieścia pięć. W dzisiejszym odcinku kończymy FUT Champions. Na początku otwieramy jakieś paczki za zadania dwa razy osiemdziesiąt sześć, gwarancja dwóch walkoutów, ale niestety nie ma tutaj gwarancji Shapeshiftera i oczywiście go tutaj nie mamy. Teraz cztery razy osiemdziesiąt trzy plus zapłatny karnet. Czemu te paczki swoją drogą są takie słabe? Ja rozumiem, że to jest wymienne, ale bez przesady. Myślę, że w październiku nagrody za darmowy karnet były lepsze niż paczka cztery razy osiemdziesiąt trzy, no come on, dajcie spokój. Dwóch piłkarzy ocenie osiemdziesiąt pięć, no bardzo dawno temu nie trafiłem karty Shapeshifter. Nie wiem, o co chodzi, ale coś skręcili ten drop na pewno. Jeszcze siedem razy osiemdziesiąt, nie, dobra, to jest jakiś żart. Mamy player picka jeden z trzech, to zrób Shapeshifter, słuchajcie, jeden skład trzeba przypalić osiemdziesiąt siedem, no zróbmy to sobie, trzeba spróbować. Także skład o ocenie osiemdziesiąt siedem udało się przypalić i mamy tego nowego player picka dziewięćdziesiąt dwa plus, no zobaczmy. Kto tutaj ciekawy poleci? Jest Shapeshifter, nie, to nie Shapeshifter, to jest to Girma i jeszcze Prasznikar, serio. <laughs> No także mam obecny bilans FUT Champions siedem do trzech, pięć spotkań zostało do rozegrania, nie mam jakiejś wielkiej presji, żeby nie wiadomo jakie bilanse wbijać, tak szczerze to tym Litmanenem sobie trochę grałem i wolałbym tutaj zdecydowanie zobaczyć Neymara, tylko że ten Neymar, kurczę, tutaj nie ma zgrania, słuchajcie. No także Neymar już ma pełne zgranie, przechodzimy do pierwszego spotkania dzisiaj. Także tak prezentuje się ekipa pierwszego rywala FUT Champions w dzisiejszym odcinku, jest dość solidnie, jest też ten Olise, w sumie to chciałbym wbić dziesięć zwycięstw, ponieważ jest ten Gravenberch do odblokowania i bardzo ciekawe paczuszki, więc fajnie byłoby wbić te dziesięć zwycięstw, no ale zobaczymy, co czas pokaże. Oj, świetne wypuszczenie Olise i dobra, Olise, dobra, nie, musimy jeszcze podać do Neymara, ale świetne podanie i świetne wykończenie i Neymar strzela pierwszą bramkę. Wow, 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 no jakim cudem moja obrona się tak rozjechała, come on. Graham Hansen w polu karnym, ale Dawid De Gea znowu wszystko psuje. O, Yamal, świetne i delikatne uderzenie, to jest właśnie to. Mamy drugą bramkę. Oj, świetne podanie od Skulca i zobaczmy, co wykombinuje Hansen. Podanie do Olise. Nie, Gareth Bale, ale Buffon to teraz obronił. Nie no, fajnie, że odebrałem piłkę temu Maradonie wcześniej. No ciekawe, a nie, to jest Gianfranco Zola, przepraszam. Ale strasznie podobni są w grze. Olise za po, Jezu, ale to była piękna bramka, ależ to leciało. Neymar w polu karnym, no ten De Gea to taki dobry bramkarz jest. Neymar, czy to będzie go kolejna bramka? Świetnie Neymar, ależ on wjeżdża, ależ on ma dribbling. Nie, no ale nie po kick-offie. <laughs> Lamine Yamal, ależ petarda. Oj, Lamin. <laughs> Ależ bramka, ależ to rozklepałem.
O, jeszcze Olise, ależ podał do Jamalka, mamy sześć trzy, ale się rozkręciłem. Nie, no ten rywal się już ewidentnie, słuchajcie, rozjechał. Olise, myślałem, że się przesunie, tak szczerze. Lamine Yamal, kurde. Nie, <laughs> uuu, ale to by była piękna bramka. Ależ to leciało. Mamy czwartą bramkę rywala, no robi się dosyć niebezpiecznie. Olise, jeszcze siódma bramka. No słuchajcie, wygrywamy ten mecz. Było ciężko, ale bardzo przyjemne spotkanie. Wystarczyło, żebym się rozgrzał po prostu. Za wygranie osiem spotkań w FUT Champions dostałem player picka osiemdziesiąt siedem plus i mamy pierwszą kartę Shapeshifter. No i niestety na tym się to kończy. Jest to Oshoala dziewięćdziesiąt pięć na środku obrony, co jest? piętnaście tysięcy oczywiście. Wow, ty co ja dostałem za dwie karty? Lehmann i Grealish, co jest? No dobra, ale za co to? Dobra, dzięki. No ten Grealish wygląda fajnie. Aha, to jest chyba to nawiązanie do tego komentarza legendarnego Grealisha. Teraz się skapłem, chyba, co nie? <laughs> Jakie jajca! No, kawa zagrywka ze strony E A. Mi się osobiście coś takiego podoba, jeżeli o to im chodziło, nie? <laughs> Dobra, także kolejny skład rywala sobie skipniemy. Oj, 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 myślałem, że się przesunie tym Jaszynem, a ten pajac wyszedł nim, no. O, ale to rozegrałem, no normalnie jak jakiś pros, widzieliście to? <laughs> Nie no. F C dwadzieścia sześć ogłaszam swoją e-sportową karierę, tak mi się coś wydaje. Nie, Toshin, ty parówo! Dobra, wyjmu... No, a, jeszcze od słupka tak chamsko. Dobra, słuchajcie, wiecie co, ja wyjdę z tego spotkania. Naprawdę nie mam czasu ani ochoty grać dalej tego spotkania. Zostały jeszcze trzy, dalej możemy wbić jedenaście zwycięstw, dalej możemy wbić dziesięć zwycięstw. Ja się oczywiście nie poddaję, lecimy. Oczywiście skipujemy skład rywala, nie chcę wiedzieć na co gram, no oby to jak najszybciej się skończyło, nie? <laughs> Wow, wow, oj. Dobrze Buffon, no i on dzisiaj dobrze broni, naprawdę. No ale tego już nie mógł obronić. Dobra, wiecie co, z tego też wychodzę. <laughs> Przepraszam, że tak robię, ale... <laughs> Jest wtorek, godzina dwudziesta pierwsza, jak gram z jakimiś chamami, co umieją grać dobrze, no ja nie umiem. Także tak prezentuje się ekipa kolejnego rywala w dzisiejszym odcinku, w tym FUT Champions. No z tego meczu postaram się nie wyjść przy pierwszej straconej bramce, ale nie obiecuję. Olise przed sytuacją, no jakim cudem ten bałwan nie trafia w bramkę, no przecież to jest niemożliwe, ta karta ma dziewięćdziesiąt siedem strzelania chyba. Nie, do... <laughs> Messi strzela. Dobra, dawaj Olise, przyjacielu. Dobra, to musi być gol, to musi być gol, dokładnie tak, Olise, świetna fineska.
No słuchajcie, no Leo Messi z tego miejsca rzutu wolnego to powinna <laughs> być bramka, no dokładnie tak, jeszcze od spojenia się to odbiło. Ładnie to strzelił do... Oj, Neymar, świetny podanie do Jamala, dawaj Yamal, przyjacielu, <laughs> Konate na bramce, monstrum. Oj, świetne podanie, dawaj Olise. Delikatnie, no strzelby temu Konate, jaki on jest chory na tej bramce. Daj se siana, chłopie, trochę. Oj, Neymar, ależ podanie do pani Hansen, pani Hansen, pani Hansen. Mocno! <laughs> Ale wykończenie Hansenica. Olise nie trafia w bramkę, dziewięćdziesiąt sześć strzelania, fineski z plusem, karta Shapeshifter dziewięćdziesiąt siedem. What the shit? Izak to strzeli, Izak to strzeli, no oczywiście, że strzeli, no. Ajajaj. To jest twój sprawdzian, Olise, prawa noga świetnie, cztery trzy. Chciałem go zmienić, ale jeszcze sobie zostanie. Nie, tylko nie Thierry Henry, tylko nie Thierry Henry. Dobrze, Buffon, świetnie. Endrick. Świeże siły na boisku, Endrick! <laughs> Konate. Lamine Yamal, oh yeah, ale brameczka Lamina, świetnie. Jeszcze Ronaldo, człowieku, fineskę ładuje sześć trzy. Mamy już dziewięć zwycięstw, zagrajmy teraz ostatnie spotkanie o dziesięć, czyli o lepsze nagrody i dodatkowo od jego Gakpo. Skipujemy ekipę rywala, nie chcę tego widzieć. No niestety mamy rage quit, no nie mógł poczekać, strzeliłby mu bramkę i by wyszedł dopiero, no co za bałwan. Także tak prezentuje się ekipa ostatniego rywala w tym pięknym FUT Champions. Jest L- Yamal czerwony, no mega ci go zazdroszczę, ale my go za chwilę trafiamy z player picka, także spokojnie. Olise może w tym spotkaniu, nie, on nie trafi w bramkę nigdy. Wow. Kurde, słuchajcie, przerwało mi nagrywanie i przez to straciłem drugiego gola, ale pech, ale pech. Neymar Junior, ale piękny driven, piękna akcja. Wracamy do tego spotkania, no. Strzelił mi bramkę podczas mojej nieobecności, no zachował się nie fair generalnie. Także musimy go teraz ukarać. Dobra, ten Kaka jest jakiś pogrzany. On już ma tego, to jest w ogóle możliwe? Żeby już skończyć karnet? Wow. O, ale świetne podanie od Neymara i Olise. Fineska z tego miejsca, to musiała być bramka, no. O, ale świetne podanie do Yamala, słuchajcie. Przesunął się bramkarzem, mamy remis, no. Nie, no ale ta, tak łatwo, no przecież co to jest, no. Oj, Endrick, ależ wjechał Endrick!
Chiesa. Nie, De Gea! Ty, Chiesa dostał czerwoną kartkę, ale ja głupi ślizg teraz zrobiłem, nie chciałem go... Wow, nie trafił w bramkę. Endrick. E, no ten De Gea wszystko broni, wszystko! Mamy, słuchajcie, rzuty karne w spotkaniu o dziesięć zwycięstw i dodatkowego Cody'ego Gakpo. No mogliśmy to wygrać, było kilka ciekawych sytuacji. Ta bramka, która padła pod moją nieobecność, słabo. Litmanen pierwsza jedenastka oczywiście wykorzystana. Zobaczmy, David Beckham, udało się obronić, fajnie. Lamine Yamal, nie zmieniamy jak na razie. Lamine Yamal przeciwnika strzela bramkę. I dawaj Olise, ty nieszczęsny Olise, no to trafił, jakimś cudem to trafił, nie mam pojęcia jak. Oj, kolejna obroniona Buffona i zobaczmy, Theo Hernandez, czy on to zrobi, nasz lewy obrońca, dokładnie tak, słuchajcie. Karma wróciła, pamiętajcie, nie strzela się bramek podczas nieobecności rywala, bo to jest po prostu niemiłe. Dostał tutaj kolega nauczkę, mamy dziesięć zwycięstw, mamy Cody'ego Gakpo, pewnie tak nim nie będę grać, ale mamy czwartą rangę. Spoko, zobaczmy, pierwsze są te player picki oczywiście, z których nigdy nic nie leci, a jednak mamy Gołcika i Oshoale. I teraz słuchajcie, jeden z trzech dziewięćdziesiąt cztery Ultimate Tots lub Shapeshifter jest Alowairan, pewnie ciekawa karta. Zobaczmy, kto będzie drugim wyborem, Milito i ostatnim będzie ta kobitka. Weźmiemy sobie Alowairana, zobaczmy, on kosztuje... Co? Serio? No dobra, drugi player pick, mamy <laughs> Olise, no to jest niesamowity traf generalnie. Drugim jest Simon i ostatnim będzie... Weźmiemy sobie Snydera, ty, to może być ciekawa karta, tak dziewiętnaście tysięcy, no słabe te player picki były. Odbieramy sobie również ewolucję Neymara, który będzie wyglądał dość ciekawie. No i mamy tego Gakpo, no karta wygląda niesamowicie, tak szczerze, myślę, że wytestujemy go sobie. Paczka trzech piłkarzy ocenia osiemdziesiąt siedem, nie mam pojęcia jakim cudem nie ma tutaj karty Shapeshifter. dwudziestu piłkarzy ocenia osiemdziesiąt trzy plus bez karty specjalnej. dziesięciu piłkarzy osiemdziesiąt... Nie, no przecież to jest jakiś scam. Co to jest? Teraz paczka z gwarantowaną kartą Tots lub Shapeshifter. Jest to Shapeshifter, ale jest to piłkarka, więc skipujemy. Holmangard. dwa razy osiemdziesiąt osiem. Złota karta. No i teraz paczka z trzema gwarantowanymi kartami Shapeshifter. Na początku leci piłkarka, ale tutaj oczywiście ten najważniejszy to jest ten podwójny walkout. To będzie pani Oshoala, którą trafiam dzisiaj trzeci raz i zobaczmy, na kogo się ona zamieni. To będzie <laughs> Alowajra, którego trafiam drugi raz, a w środku będzie jeszcze Kohr. Boże święty, no to są nagrody za FUT Champions, za dziesięć winów. No to jest jakiś żal. No szkoda, że te karty tak nie lecą jakieś fajne, ciekawe, bym se pograł kimś ciekawym, fajnym, drogim. Mamy już czerwiec, końcówka czerwca, mogliby odpalić wrotki, za niedługo mamy Futties, tam na pewno będzie się działo. A ja wam dziękuję za obejrzenie, dajcie koniecznie znać w komentarzu, co wam udało się trafić. Słyszymy się w następnym odcinku, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!